Dobra. Dzień dobry, hejka, cześć, ja jestem Kasia, ze mną Łukasz Lupa.
Cześć.
Dzień dobry, witam.
Witam.
A to trzeba, stamy trzeba zbić.
Ta.
Jak tam wrażenia przed walką jutrzejszą?
Yy, spoko, stresu nie ma. Yy, pozytywnie nastawiony, jutro trzeba wejść, zrobić robotę i do domu.
I co, pierwsza runda, żeby się nie bawić?
Byłoby fajnie, ale jak będzie, to zobaczymy, nie?
No czasu nie ma na walki, nie trzeba tynki wylewać.
Yy, no tak, ja w poniedziałek metry jadę rzucać, więc...
Naprawdę?
No jak?
Nie ma, nie robisz sobie żadnej przerwy?
Jak będę czuł się na siłach, to zaraz trzeba podgonić metry, no bo co?
Słuchaj, Łukasz, po twoim wywiadzie z, z Kaniowskim dużo osób się prosiło o to, żebyś założył swój kanał na YouTubie. Czy takowy powstanie? Wiesz, w jakiej tematyce?
Eee, powiem ci szczerze tak, szczerze to kiedyś myślałem o tym, żeby sobie w ogóle zakupić, wiesz, taką kamerkę GoPro, założyć sobie ją na czoło albo, wiesz, na klatkę yy, i nagrywać cały dzień w pracy. To nie byłby głupi pomysł, bo yy, powiem ci tak, to co się dzieje, kurde, na budowie,
Zostaję na budowie.
naprawdę różne rzeczy czasami dzieją się na budowie, jest śmiesznie, jest wesoło, czasami lecą wulgaryzmy, no bo jeżeli coś jest źle, no to lecą wulgaryzmy, no ale ogólnie pozytywnie jest. Ja myślę, że otworzenie takiego kanału może by było spoko, ale powiem ci szczerze, że ja nie wiem, czy ja będę miał czas na to, wiesz, bo obrabianie tego, sklejanie, ja już mam dość roboty, samej roboty w sobie, a gdzie żebym miał jeszcze, wiesz, siedzieć przy komputerze i, i to wszystko ogarniać.
Mhm.
E, wiesz, nigdy nie mów nigdy, no bo teraz powiem, że nigdy tego nie zrobię, a może kiedyś przyjdzie taki, taki czas, że, że jednak się e, pójdę w tym kierunku i, i, i może otworzę, no ale to nie jest, wiesz, temat na tą chwilę, nie myślę nad tym tak intensywnie, żebym miał to, wiesz, zrobić już. No zobaczymy, co czas przyniesie.
A masz plan jakieś przyszłe projekty na najbliższy termin?
Yy, ale co, z robotą?
No takie projekty medialne albo coś takiego, czy raczej jakieś takie prywatne?
Nie, nie, wiesz co, ja ci powiem szczerze, że ja nigdy jakoś tam nie byłem medialny, znaczy w sensie, wiesz, medialny stałem się w miarę przez to, że biorę udział w tych galach freak fightowych.
Nie.
Yy, troszeczkę kiedyś stałem się medialny, bo wziąłem udział yy, w programie, w reality show, ale powiem ci szczerze, że to był moment, gdzie, gdzie, gdzie jeszcze byłem młody i głupi.
Mhm.
I na przykład teraz bym, wiesz, no nie poszedł w tym kierunku, no bo ja nie potrzebuję tego, no. Wiesz, no dla mnie, wiesz, priorytetem jest firma i, i to, to jest dla mnie numerem jeden i, i w to chcę iść, a nie w, a nie w media, nie?
W mediach. Ale wiesz, że na przykład po twoich występach dużo osób się tym tematem, powiedzmy, na pewno zainteresuje, w sensie tematem budowlanki i też dużo osób y, chciałoby po prostu ciebie oglądać, ciebie jako ciebie, no nie, a taka temat budowy to był taki dodatek tylko.
Mm, ale co, chodzi ci o ten kanał, czy co?
No ogólnie, tak tylko ogólnie mówię, że właśnie twoja osoba w mediach jest jednak dość dobrze odbierana za taką pozytywność, jaką masz.
Też bardzo miło jestem zaskoczony, bo powiem ci szczerze, że pierwszy raz w ogóle po ostatnich wywiadach, znaczy nie, że pierwszy raz, że śledziłem, ale zacząłem, wiesz, śledzić, wiesz, komentarze, wypowiedzi ludzi i, i wiesz, jestem naprawdę miło zaskoczony, że ludzie odbierają mnie Tak, a nie inaczej, że jestem pozytywną osobą, że, że wiesz, że, że, nie, że nie chcę żyć, wiesz, tylko tymi walkami, no bo wiesz, dla mnie walki nie są priorytetem. Wiadomo, wiesz, fajnie, fajnie, że tu jestem, ale nawet jakby tego nie było, to, to wiesz, to ja sobie w życiu poradzę, nie?
Mhm. A ch- masz jakieś jeszcze walki w przyszłości zaplanowane? W sensie ktoś się kontaktował z tobą, czy na razie tylko to jest ta walka i już y, nic potem się nie planuje?
Jestem zakontraktowany tutaj na dwie walki, no i na razie tyle, nie? A co, co, co przyniesie najbliższy czas? No mam nadzieję, że teraz zrobię, jutro będzie pierwsza walka, czy będę na następnej?
Mhm.
No zobaczymy, no jestem zakontraktowany na, na dwie walki, także myślę, że jeszcze...
Ale drugiego rywala znasz już, czy jeszcze go nie masz?
Wstępnie było powiedziane przez, od Kasjusza, że jeśli y, zwycięzca z tego pojedynku teraz, ja z Tyburskim, najprawdopodobniej będzie się bił z Soroko, no, także już, już wstępnie wiadomo, jaka będzie następna walka.
Aha, z Adamem. Okej.
Tak, tylko nie wiadomo, czy ja, czy, czy, czy Paweł, nie?
No i jakie dajesz sobie szanse w walce z, ze Soroko?
Sobie ze z każdym daję szansę.
Nawet z Denisem.
Eee... No ja ci powiem, no każdy, każdy, ja wiem, no każdy jest do zrobienia, wiesz, wystarczy, wiesz, potrenować.
No powiedziałeś ja.
Ja znam siebie, znam swoje ciało, znam swoje możliwości i wiem, że jakbym naprawdę, wiesz, skupił się na treningach, to ja jestem w stanie dużo osiągnąć. Tylko tak, wiesz, tak jak już w wcześniejszych wywiadach mówiłem, że mnie, wiesz, najbardziej wkurwia to, że zawsze odzywają się do mnie na ostatnią chwilę. Ja nigdy nie miałem jakiejś takiej, wiesz, większej możliwości, żeby skupić się na treningach, wiedzieć, że za trzy czy za cztery miesiące mam walkę i się poświęcić tylko temu, nie? A wiesz, a tak naprawdę, wiesz, jak ja dostanę walkę na trzy czy cztery, informacje, sorry, informacje na trzy czy cztery tygodnie przed, przed galą, że się biję, no to co ja jestem w stanie zrobić, no? No coś jestem w stanie zrobić, ale, ale nie za wiele, no. Chciałbym, wiesz, dostać kiedyś taką propozycję, że, że wiem, że mam trzy cztery miesiące na przygotowanie się, może być to obojętnie kto mi tam, wiesz, obojętnie kto to jest, ale, no ale jestem w stanie się przygotować, to tak naprawdę, wiesz, solidnie. Wiesz, ja całe życie tak naprawdę byłem, może sportowcem to będzie, wiesz, duże słowo, ale wiesz, ja przez całe życie uprawiałem sport, bo od najmłodszych lat e, pływałem, e, grałem w piłkę, biegałem na długie dystanse, e, wiesz, dużo rzeczy robiłem. I, I tak naprawdę, wiesz, ten sport przez całe życie, wiesz, u, u mnie był. Dopiero później, wiesz, w wieku siedemnastu, osiemnastu lat zaczęły się, wiesz, imprezy, balety yy, i odeszło to wszystko, wiesz, na, na drugi tor. No i zaprzestałem to trenowania, nie?
Ale kondycja na pewno jakaś tam pozostała, no nie?
No, nie wiem. <laughs> Znaczy nie, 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 powiem ci, to co teraz zrobiłem, to zrobiłem, ale przez to, jaki prowadziłem tryb życia przez jakiś tam okres, yy, no to ciężko było, nie?
<laughs> Czyli co, jutro musi być pierwsza runda, bo dalej nie pójdzie.
Już miałem taki długi okres, znaczy długi okres, bo trenowałem od najmłodszych lat do siedemnastego roku życia, yy, później przez bodajże, nie wiem, chyba ze dwa lata Miałem taki, wiesz, szwung, że po prostu nie robiłem nic.
Mhm. No, no.
Poniosło mnie trochę. No i w wieku dziewiętnastu lat, osiemnaście, dziewiętnaście, przed dziewiętnastką zacząłem trenować siłownię i to był taki moment, gdzie, gdzie naprawdę, wiesz, wziąłem się za siłkę, dobrze mi to szło.
Mhm.
No i była forma w chuj, że tak powiem, skromnie mówiąc, nie chcę być fałszywie skromny, ale forma była w chuj. No i nie, ja ci powiem szczerze, to nie jest to, co teraz, bo e, znaczy nie można przekładać tego, widzisz, teraz, e, teraz trenuję sztuki walki, siłowni prawie nie robię w ogóle, a kiedyś był taki moment, że przez od dziewiętnastki do dwudziestu trzech czy czterech lat naprawdę ostro tyrałem siłownię e, i no i było grubo ogólnie, nie?
Ale nadal jest jakaś. Mhm.
Ale mówię, no to są, wiesz, to są, to są w ogóle dwa inne sporty. Wiesz, ja swojego czasu, pamiętam, ważyłem sto piętnaście kilogramów, gdzie teraz przykładowo ważę stówę, a wiesz, z kratą na brzuchu, wiesz, okablowany, także no, wiesz, formę miałem w chuj, że tak powiem, skromnie mówiąc, nie?
Mhm. No, no. Cały czas skromny, jak najbardziej skromny.
<laughs> No. Nie no, no, to miło wspominam te czasy, chyba już nigdy nie wrócą, bo nie chciał mi się doprowadzić znowu do, yy, do takiego stanu, jaki byłem kiedyś, no bo jest mi to niepotrzebne, wiesz, kiedyś był, byłem młodszy, były, wiesz, inne perspektywy na życie, człowiek by chciał, wiesz, kofar, wiesz, być wielki, nie?
Wyglądać super.
A teraz tak naprawdę po co mi to, wiesz?
A teraz rodzina, dzieci, dom.
Jeszcze nie rodzina, dzie... znaczy po części rodzina tak, ale dzieci jeszcze nie, no.
Mhm. No to dobrze, słuchaj. A powiedz mi jeszcze tak tylko o Denisie, już kończymy, żeby cię nie zatrzymać na jutro.
Mhm.
Kontaktował się z tobą po tym, powiedzmy, wyzwaniu, czy nie?
Słucham?
Kontaktował się z tobą po tym wyzwaniu, czy nie? W sensie, no wiesz, po wyzwaniu, no.
Nie, wiesz, mi się... Inaczej, wiesz, jest bardzo dużo chętnych teraz na walkę z Denisem. To nie jest to, żeby, wiesz, też ludzie nie mówili, że ja szukam atencji, że teraz, że chcę się bić z Denisem, bo z nim będzie fame i w ogóle.
No tak.
Jeżeli kiedykolwiek, wiesz, doszłoby to do, do takiej walki, byłyby propozycje, to ja bardzo chętnie bym taką propozycję przyjął. Ale to nie jest to, że je, wiesz, ja mam parcie, kurwa, że chcę się bić z Denisem, nie? To, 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 to tak nie jest, no.
Ale wiesz co, wydaje mi się, bo ja z nim gadałam jeszcze o tym, w sensie zapytałam się, czy widział twoje, powiedzmy, no to właśnie to wyzwanie, no nie? Napisał, że widział, ale nie był właśnie jakoś tak zdenerwowany czy coś takiego, więc pewnie ta walka byłaby taka czysto sportowo i fajna, nie?
No ale, ale czego, ale czego, mia, czego, czego miałby się, wiesz, denerwować tam, wiesz, no, jest emocjonalny, to, to nie ma co mówić, no bo jest, nie?
No wiesz, jak to Denis, no.
Ale wiesz, my tam nie mamy jakiejś spiny, wiesz, ja nie miałbym zamiaru się z nim, kurwa, wyzywać, że a ty taki, ja taki, wiesz, to, wiesz, to nie o to chodzi. Jeżeli by kiedykolwiek doszło do takiej walki, to ja myślę, że tak samo by była sportowa. Znaczy, ja mam zestawienie teraz z Pawłem Tyburskim, już od dłuższego czasu nas zestawiali, bo ludzie wiedzą, że to będzie fajna, dwa kocury, że wiesz, że będzie fajna, e, mocna walka.
Dwa kocury.
I tak samo mi się wydaje, że jeżeli dostałbym walkę z Denisem, to tak samo by to wyglądało. Wiesz, on nauczony na ulicy, ja nauczony na ulicy, wiesz, to by była walka typowa ulica, nie?
Ulica was wychowała. Słuchaj, a co z twoją walką z Kasjuszem? Bo wiem, że wy już konfliktu nie macie, w sensie sobie tam przegadaliście i jak to Kasjusz powiedział, wyżygaliście wszystko.
E, tak, był moment taki, gdzie e, po którejś gali, e, bodajże na Fejmie dziesiątce, E, Spotkaliśmy się e, po gali, zamieniliśmy sobie parę słów.
Mhm.
On wypowiedział e, to, co miał do wypowiedzenia, ja powiedziałem to, co mam do powiedzenia. E, Przybiliśmy sobie piątki i tak naprawdę, wiesz, ta spina minęła. Na tą chwilę, wiesz, no spiny nie mamy, ja też nie celuję, wiesz, on teraz został włodarzem, fakt faktem y, ma walkę z Mateuszem. E, Dla Mateusza nie można było znaleźć e, przeciwnika, e, Kasjusz to wziął, e, fajnie, będą się napierdalać, na pewno też będzie fajne widowisko, no bo e, Kasjusza, no wiadomo, wszyscy znają, wiedzą, jak, e, jak się Kasjusz bije. E, Muran też ma swoje pięć minut, także, e, także też na pewno będzie chciał się jak najlepiej pokazać.
No tak.
Myślę, że to będzie bardzo fajna walka. Ale jeżeli chodzi o e, moją walkę z Kasjuszem, to powiem Ci szczerze, że w ogóle o tym nie myślę. Był ten moment taki, wiesz, te wow, ale to kiedy to było, z, nie wiem, z półtora roku temu, czy z dwa lata temu, już bym ten strzał, był, był, był ten strzał taki, że, e, że mieliśmy się bić.
No tak. Mhm.
Teraz, no, lajtowo, wiesz, bez parcia, bez parcia, nie?
Czyli jest okej. A ty dostałeś propozycję na walkę z Murańskim, czy nie? Z Mateuszem? Czy nie było ci w kandydatach?
Nie, nie miałem takiej propozycji.
Aha, dobra, słuchaj, no to co, życzę jutro powodzenia i mam nadzieję, że gadamy po walce jako z wygranym.
Jutro po walce wygrana, no.
To jest.
Kupujcie pay-per-view, bo naprawdę mam grzmoty z mojego reflinka.
Z twojego odcinka.
Tak, dzięki bardzo.
Dobra, dzięki wielkie, trzymaj się, papatki.